Dzień dobry, zatem ruszamy. Pierwsza mapa to aktualna sytuacja, a od rana na południu, na południowym wschodzie, na północnym zachodzie i na Warmii zachmurzenie całkowite. Tu jeszcze utrzymują się mgły. Poza tym liczne rozpogodzenia. Teraz nigdzie nie pada, a temperatura do osiemnastu stopni. Ciepły poranek, trzeba przyznać. Ciśnienie już wzrosło do tysiąca hektopaskali. A tak pogoda będzie wyglądać w drugiej części dnia. I ja wiem, że ta mapa nie wygląda dobrze, bo wszędzie mamy deszczowe chmury, ale wszędzie zza tych chmur wygląda słońce. Co to oznacza? Że te opady będą miały charakter przelotny. One nie będą intensywne, to ważna informacja, ale mogą pojawić się także burze. Tych spodziewamy się na Suwalszczyźnie, ale także Bydgoszcz, Toruń, Szczecin, Gorzów Wielkopolski i Zakopane. Tutaj także mogą pojawić się burzowe chmury. Temperatura od dwudziestu jeden stopni w rejonie Kołobrzegu do dwudziestu sześciu, no między innymi w Warszawie. A już teraz sprawdzamy, co przyniesie nam nadchodzący weekend. Sobota. Na zachodzie z deszczem, na wschodzie burze. Temperatura do dwudziestu dziewięciu stopni, przynajmniej temperatura jest wakacyjna, no i w centralnej Polsce nie powinno padać. Natomiast niedziela już wszędzie z deszczem, a na wschodzie także z burzami. Temperatura od dwudziestu dwóch do dwudziestu pięciu stopni. Początek nowego tygodnia to bardzo podobny typ pogody, to znaczy padać będzie wszędzie, na południowym wschodzie zagrzmi od zaledwie szesnastu do dwudziestu czterech stopni. We wtorek na południowym wschodzie i na północnym zachodzie deszczowe chmury, a środa przyniesie więcej deszczowych chmur. Tylko na południowym zachodzie przez cały dzień bez opadów od piętnastu do dwudziestu trzech stopni. Miejscami wyjątkowo chłodno. A teraz zerkamy, co dziś nad morzem. No i na razie pochmurno. W ciągu dnia pojawią się tu przelotne opady deszczu, ale jest szansa na to, że we Władysławowie słońce będzie świeciło przez większą część dnia. A na zachodzie mogą pojawić się burze oraz w Darłowie. Temperatura do dwudziestu dwóch stopni, woda do dziewiętnastu, a siła wiatru od jednego do dwóch, trzech stopni w skali Beauforta. Natomiast nad jeziorami do trzech stopni w skali Beauforta. Tu w ciągu dnia przelotne opady deszczu, a także lokalne burze. Temperatura do dwudziestu pięciu stopni, a woda do dwudziestu trzech. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.